Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mirror's Edge. Dobra, idziemy sobie dalej, jak to zawsze, w każdym odcinku. I coś wam tutaj powiem, że w tym akurat pomieszczeniu mam bardzo mało FPS-ów. Nawet przed włączeniem nagrywania miałem dość ich mało. Nie tyle to zawsze. Może jak wyjdę stąd, to będę miał więcej trochę. Ale na razie jakoś muszę to przegrać. Mam nadzieję, że dobrze idę, bo w poprzednim odcinku żebym się wkurzył trochę, żebym się nie chciało po prostu iść dalej.
Pośpiesz się, bo cię znajdą, Faith.
Okej. Aj, czyli nie tak. Czyli no nie pobiegnę sobie, tak? O. Tu? Tak, tutaj. Dobrze idę, czy źle, czy dobrze, czy źle? Aha. Tu jest to wejście. A jakiś przycisk?
Odbierać jełopy! Było włamanie, a wy im pozwoliliście uciec! Brygada szybkiego reagowania. Jaja se robicie? Powiem im, nie myślcie, że nie. Amatorzy.
Aha, tutaj. O, widzicie? O to właśnie nam chodziło w ogóle tutaj w całym tym pomieszczeniu. Kurde, FPS-y spadają jeszcze. Ale nie będę patrzył na te FPS-y. <laughs> Znaczy olewam je. Ale wiem, że to tak trochę głupio się ogląda filmik z małoma FPS-ami, nie?
Chyba zbliżasz się do centrali PK.
Dobrze idę.
To chyba pod tobą.
Jakaś drabina tam jest. Stąd przyszedłem? No. Nie no, dobrze idę. Źle idę. O, FPS-ów 30 tu mam. Ładnie teraz. No wiem, że mam iść tam, ale którędy? Coś takiego? O, jest drabinka. O, teraz ładnie gra chodzi czyściutko. Tak bym chciał cały czas. <laughs> Co? Mam się tam złapać tego? Czy mam po drabinie zejść? No właśnie niczego nie obiecywałem. Znaczy nie mówiłem, że coś obiecuję, ale... Kurde, i od nowa wszystko.
To chyba pod tobą.
Ale przynajmniej wiemy już, gdzie trzeba iść itd. Policjanci tam byli. Hopsalala! Dobra, ryzyk znowu. Yeah! Tutaj na pewno. Jakiś czy przełącznik, czy coś, nie wiem. Coś tu jest? Fuck. Teraz nie wiem, gdzie trzeba iść. Tam nie. Tutaj też nie. O, coś tu chyba. Tam jest jakieś wejście do góry, to jakby. Tylko że stąd przyszedłem. Tu coś musi być. O, właśnie. O. Jak tam FPS-y? 35 teraz miałem. W ogóle 30 cały czas mam teraz stałe. Bardzo dobrze. O, 36. Dobra, nie będę je liczył. Dobrze mi teraz płynnie chodzi gra. Ale pewnie tylko w tym momencie, tylko pewnie w tym miejscu. Pewnie później coś spadnie. <laughs> O, lag właśnie teraz był. O, winda jakaś. I do góry.
Bingo. Znalazłam główny Ośrodek nerwowy firmy. Może to jakiś pokój szkoleń. Drake.
Czego oni ich uczą? Jest jeszcze coś, czego nie zdążyli opodatkować, nie wiem, zakazać? Jest jeszcze coś?
Merk, łap za spluwę.
Wiesz, że zawsze mam ją pod ręką, a co?
To szkolenie, Merk. Ten projekt IKAR. Pirandello Kruger nie mieli pomagać policji. Szkolą ich specjalnie. Na nas. Żeby dorwać sprinterów. Wszystko okej na górze?
Cicho jak w grobie, tylko ja, ptaki i najlepszy sprzęt do nasłuchu, jaki można kupić na czarnym rynku.
To on.
On?
Koleś, którego widziałam w molu. Widziałam go przez kamerę. Na pokładzie łodzi w doku.
Słuchaj, Faith, dość już działałaś. Teraz siedzisz w paszczy lwa, więc proszę, zabieraj się stamtąd. Radio się rozhuśtało, namierzyli cię, zjeżdżaj stamtąd.
O cholera.
Fuck! Szybko! Jak oni chyba, z tego co pamiętam, to oni chyba umieją biegać tak szybko. Ja, wbijają normalnie za mną, bo też umią parkura. Ale ja też umiem. Ale nie wiem za bardzo gdzie iść, tu. Tam każą mi iść, ale jak się tam dostać? Fucking man. Jak tam wbić? No już mi zarypało. Dobra, dedam, dedam, dedam. Albo mi się uda. Tylko jest problem, że ja nie wiem, gdzie trzeba iść. Aha, ale jestem głupi, przecież tędy trzeba iść. Fucking man, idź stąd. Jest za mną centralnie. Dobra, jestem, jestem, jestem. Widzę drzwi. Nawet się nie oglądam za siebie. Linda! O. Udało się nam. Happy, jestem happy. O, zapis się. Autozapis się zrobił. Nagrywamy 8 minut odcineczek. Jeszcze jest czas. Co tu pisze? Coś tam pisało. O, familia, rodzina. Wow.
Nieważne. W windzie zawsze tak mało FPS-ów jest, nie wiem czemu. W tej grze tak już jest. Nawet bez nagrywania jak grałem w to też tak było. W windzie zawsze mało FPS-ów. A i oni tu chyba są. O! Tak miło. Mam sobie sam wybić szybę? No. Ej, idioci śmierdzący. Pobiegłem sobie po nich chyba. <laughs> Po jednym z nich. O, fajna akcja. Wiedziałem, że tak, że trzeba zgiąć kolana w locie. Czyli shift trzeba było przytrzymać. Pistolet? Olewam ich.
Nie rób dymu, po prostu zmiataj stamtąd.
No właśnie, dobrze mówisz. Też tak myślałem.
Przed nami są jakieś tory. Może to droga wyjścia.
Mam nadzieję, że nawet się da oglądać odcinek. Że nie jest tak, nie ma tak bardzo lagów. Ale chyba raczej nie, nie?
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
A ta lina? A tutaj. Przecież oni są za mną. A gdzie pociąg? A pytam się, na co ja w ogóle liczyłem? Przecież na pociąg trzeba poczekać. Przecież on mi mówił pociąg. Ja nie słuchałem go. Jeszcze raz ten fajny skok. Boom. Jesteś przy torach? No to złap. Łapę okazję. Ło. A czemu są napisy, a nic nie gadają? Nie gada, zbugowało się. Zapierdziela, zobaczcie.
Mała, tylko nie wparuj tam jak torpeda.
Jestem pewna, że to on zabił Pope'a.
Może być gorąco. Podejście do statku na piechotę jest zbyt ryzykowne, na pewno cię namierzą. Musisz się jakoś wśliznąć niezauważona.
Dobra, moi kochani widzowie i itd. i nie widzowie i wszyscy. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Króciutki odcinek, tak. Starczy wam taki odcinek, nie? Wystarczy taki materiał. Króciutki jest. No i dobra, mam nadzieję, jeszcze raz powiem, że się podobał. Nie będę już nawet prosił o nic, o żadne łapki, o nic.
Chyba pora przejechać się na gapę, Faith. Szybko zanim odjedzie.
Po prostu jak się wam podoba, to sami decydujcie, nie? No i dobra, no i do zobaczenia w kolejnych przygodach Mirror's Edge. Do zobaczenia, narka wszystkim.